Ale ona też była za kulawy artykuł, znaczy nie za to ją zaczęłam wzywać, tylko że ogólnie ona była za kulawy artykuł, bo ona była za współudział w gwałcie, współudział w gwałcie nieletniej.
Mhm.
Z tym, że ona nie, jakby fizycznie nic nie robiła tej...
Boże, nie chcę sobie tego wyobrażać nawet.
Ale posłuchaj do końca, ona fizycznie jakby nic nie robiła tej dziewczynie, ale to było gdzieś u niej na działce i jakby była po prostu pijana i miała to w dupie, a jej koledzy jakby gwałcili jakąś nieletnią dziewczynkę, nie? A ona na to przymknęła oko, więc
Dobrze, nie idźmy w tym kierunku, okej?
okej.
Po prostu, ale yy, no dobra, no i no okej, była z krzywego paragrafu i, i, i co, miałyście kosę, krótko mówiąc po prostu i yy, doszło do pyskówki.
Miałyśmy kosę, ale to nawet nie poszło jej paragraf, bo ona każdemu, każdemu wkręcała, że ona jest za wypadek samochodowy, wiesz? E, tylko że potem się oczywiście sknęło, za co ona jest, ale to ona każdemu wkręcała, że ona jest za to, ale miałyśmy, ja nawet nie pamiętam za co.
No. Całej rozmowy z Kasią wysłuchasz na moim kanale, link znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu.